Witam wszystkich w Galerii Kultura. dwudziestego pierwszego stycznia w sobotę otworzyliśmy tutaj nową wystawę. Jest to wystawa szczególna, bo nie, nie, nie prezentujemy tutaj prac gości, jak zazwyczaj to się u nas działo, ale jest to wystawa artystów, którzy na co dzień prowadzą w naszej galerii zajęcia dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Są to różne zajęcia artystyczne, plastyczne, malarstwo, ale też bębniarstwo, a na ścianach zawisły prace instruktorów. Mamy tutaj e, pięciu autorów, każdy zaprezentował kawałek swojej twórczości. Oczywiście e, wystawa ta jest otwarta dla wszystkich zwiedzających. Można ją zobaczyć podczas zajęć. E, Dokładna, dokładne informacje, kiedy są zajęcia, znajdują się na naszej stronie internetowej w w w kropka tutaj teraz kropka org. Zapraszamy serdecznie przed zajęciami czy tuż po, kiedy, kiedy już uczestnicy nie, nie pracują. Zawsze można wejść, a obecny tutaj instruktor oprowadzi po tej wystawie. Mamy pięciu instruktorów. Jest to Iza Staręga, Marcin Strokosz, Robert Drabarek, Kasia Malewicz i Piotr Jurkowski.